Piątą noc. U Frediego. Jego. No, notatki. No. Continue. Jest u nas, jest północ. Ale na co? Będziesz oglądać mój film. Ej, mnie to dziwi. I mnie ciekawi, jak, wiesz. Słucham? Co? O, siema Cikas. Chyba ty będziesz jako oglądający. Chyba tak będzie. No tak, mi się pokaże, że jesteś widzem i że jak jakiś typ mnie ogląda. No, no. Ale i możesz pisać jeszcze. Można normalnie, wiesz. O, o, o. Dobrze. O, tam jest Freddy. Co? What the hell? Czyli on... Kopnąłem. Ja po prostu kopnąłem ze strachu, przestraszyłem się tak bardzo. O! Początek końca po prostu. Jeszcze ten oddech Chiki. Ale trochę to dziwne, że to był oddech Chiki. No jestem. Słyszycie. Dobrze. Wpadajcie na TikToka Krystian0008. Czytam. Okej.
Hello, chicas. Hello, my friend. Wiesz o tym, że ta Chica z FNAF 2, ta Toy Chica jest sexy? Naprawdę. No. A na Toy Bonnie, wiesz co? Eleven 5 lat temu na ekranie blokowania, czy tam odblokowywania telefonu dał, wiesz kogo? Toy Bonniego, bo powiedział tak. Jest bardzo słodki. FNAF jest na PS-ie, nie jest darmowy, bo kosztuje 33 zetka. Każda część kosztuje 33 zetka. Jeszcze mnie nikt nie chce odwiedzić. Chica, no wpadnij do mnie, no. O, bo dlaczego mnie Bonnie złapał? Przecież nie było go na kamerach, a w dodatku. Stop, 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 stop. Bo jeszcze raz mnie rozwalił Bonnie, ten normalny. Aha. Ej, zgadnij. Ej, widzisz typa w Amongu, który idzie do, wiesz gdzie idzie? Idzie do Wenta, a widzisz go, idziesz mówić im, że masz impostora. A on mówi, ja czyściłem went, ja przecież jestem sprzątaczką. I wywalasz go, i wywalamy, i wszyscy go wywalają i mówi, że on nie był impostorem. Wyobraź sobie ten przypał. 33 gr. Aha. Hello, chicas. Hello, chica. Jak? Gdzie jest Chica? Dobra, zamykam drzwi, bo ja się cykam. Ja się cykam.
O! Ktoś coś napisał. Ciekawe kto. Walking Animation. O, siema. Siema, Walking. Zamykam drzwi jak coś, Walking, bo no siema, no. Zamykam te drzwi, bo ostatnio chyba tam był Bonnie i mnie rozwalił. Wystarczyło, żeby nie był przed drzwiami. O Boże. O, tu jest Bonnie. Jest pierwsza i dopiero mam 65%. Sobie jaja robicie. Chica. Drze mordą. O, siema. Ej, o, to było creepy. Bo włączam kamerę i wyłączam. Wcześniej był Bonnie i jest Bonnie i jest Bonnie i nagle nie ma Bonniego. Jak to było creepy, naprawdę. O, wystraszyłam się. No, słucham? Tak. O, przed chwilą napisał coś. A. O nie chciałam. Ja nie chciałam. To jest. Ja zamykam wszystko. Akurat był tam. Miałem szczęście. O, siema. A ten se trzy, mordo. Jest dopiero druga, mam 35% zaraz. No elo.
Ej, to creepy tym razem. I chore trochę. O Boże, trochę. To jest creepy, ja się boję, ja się boję, ja się boję. Ja się boję po prostu, nie chce mi się. Zamykam dla bezpieczeństwa, bo nie wiem, gdzie jest Bonnie. A tam jest Bonnie daleko. Z trzecia mam 7% powera. Naprawdę. Czyż to niezadowalające po prostu, że przegrywasz? Bonnie. Odpierdolisz się ode mnie. I tak przegrałem, wiesz. Bonnie. No. Niestety. O, wpadaj do mnie. Strachu. Wpadaj. Trochę to było dziwne, że tak długo nie było go. P, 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 pa, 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 ba, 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 ba. P, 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 P. Bo ja usłyszałam takie coś jak P, jak jakiś przycisk. No pokażę się, Freddy. Dalej. Pokazuj się, brachu. O, siema. Co tam u ciebie? Herbatkę wypiłeś u siebie? No, chyba tak. <laughs> Jak się gadam do Freddiego, tak. <sighs> Game over. Czyli misja nieudana. No, mieliśmy szukać Golden Freddiego. <laughs> Czekaj, panie i panowie, skończyliśmy nagrywanie. To niestety. Pa, pa. Moje żebraczki.